Jestem już po norweskiej stronie i właśnie robię sobie przerwę na kolejną część mojego prowiantu, której nie wspominałem, czyli borówki. Jest tu cała masa czerwoniutkich borówek. No i one trochę gaszą pragnienie w czasie marszu, trochę witaminy C dostarczają, trochę kwaśnego smaku, którego mi brakuje. No ale to są norweskie, norweskie borówki. To już jest, to już nie ma Unii Europejskiej, one już nie są normalizowane przez przepisy Unii Europejskiej, więc zobaczymy, jak smakują. Powiem wam, że całkiem niezłe. Nie są może europejskie, unijne, ale tak jakby takie same. Czołem! W Parku Narodowym Pasvik jest tu najprawdziwsza tajga. Taki północny las, bór sosnowy, pełen bagien, małych jeziorek, plątaniny strumyków. W przewodnikach piszą, żeby tutaj zabierać G P S, bo się można zgubić. No i ja się właśnie zgubiłem. Miałem ochotę dzisiaj już spać w chatce turystycznej. W tym parku narodowym jest chatka, napalić sobie w kozie, umyć twarz i stopy w ciepłej wodzie. No i w ogóle wyspać się w trzaskającym ogniu w kozie. Nie musieć rozbijać obozu i tego wszystkiego robić. Ale się zgubiłem. Wydaje mi się, że wiem, gdzie jestem teraz, ale nie mam żadnej pewności. Moi mili, mówią, żeby zabrać G P S a i ja przezornie, żeby, żeby nie stawiać wszystko na jedną kartę, to zabrałem zegarek Casio Rangeman to się chyba nazywa. Bardzo fajny zegarek, bardzo ładny, dostałem go w prezencie. No i on ma funkcję G P S, która służy głównie do tego, jak reklamują, że jak człowiek pójdzie w prawdziwą dzicz i w tej prawdziwej dziczy się zgubi, to może tutaj wbić numer G P S, znaczy pozycję mu pokażę i pokażę mu, jak wrócić do domu.
No, i ja tak zrobiłem. Wziąłem, nie wiedziałem już przy którym jeziorku jestem z kolei, bo wszystkie wyglądają tak samo, wszystko mi się poplątało i myślę sobie, kurde, no wbiję pozycję, żeby mi G P S, pok-, zegarek pokazał pozycję G P S. I wiecie, co zrobił zegarek? Zawiesił się! Normalnie zamarzł, zrobił freeze. Można naciskać wszystkie guziczki i nie działa. I ja nawet nie wiem, jak się go wyłącza, bo on nie ma chyba bateryjki, on jest na baterię słoneczną, więc nie można nawet go zresetować. Znaczy pewnie można, ale ja nie zabrałem ze sobą instrukcji obsługi do tego zegarka. No i powiem wam, że kurde, lipa. Yeah. No, trzeba do starych, wspaniałych metod się odwołać. Zostały mi trzy godziny dnia, w związku z tym nie zamierzam teraz się na wariata przedzierać przez chaszcze, żeby jakoś dotrzeć do tej chatki, bo może się skończyć tak, że się zgubię jeszcze bardziej i już mi w ogóle nie zostanie dnia, a trzeba będzie noc przeżyć, a ja mam tylko cienki kocyk i mokre buty. W związku z tym zostały trzy godziny do zmroku. Zarządzam niniejszym obóz pod chmurką znowu. No i co? No i to samo co codziennie. I jutro rano ruszać w nieznane, tym razem już naprawdę nieznane. Dobra, wiecie co? Dałem sobie jeszcze, jeszcze sobie dałem czterdzieści pięć minut do godziny e, błądzenia. No bo jak trzy godziny do zmierzchu, a ja w dwie godziny rozbijam obóz teraz, no to jeszcze sobie dałem tę, tę godzinkę, żeby się zorientować, tym zupełnie bez żadnego G P S a. No i teren się potwierdził. W miejscu, gdzie spodziewałem się rzeki, której nie wiedziałem, czy będę w stanie przejść, okazało się, że jest i że się dało po kamykach poprzeskakiwać. Tak więc życzcie mi szczęścia, napieram. Jak się uda, to jeszcze dzisiaj się prześpię w chatce. A jak w ciągu najbliższych czterdziestu pięciu minut nie znajdę niczego ciekawego, no to rozbijam obóz natychmiastowo. Wiecie co? Na co którymś drzewie jest taki zacios zrobiony. E, tak kiedyś oznaczano szlaki. E, tu jest taka ścieżynka. I taki zacios jest na co którymś drzewie. I to prowadzi w kierunku, w którym myślę, że, że będzie chatka, więc ja chyba tym pójdę jeszcze przez, przez jakieś pół godziny i zobaczymy, co się stanie. <laughs> W Parku Narodowym Pasvik jest jeden szlak turystyczny, który prowadzi do tej chatki, o której mówiłem. No i jest!
Du må lese.
Jævla vestlending.
<laughs> Hva slags maskin er, er det Reodor Felgen bygger i filmen Solan og Ludvig Jul i Flåklypa? En snømaskin?
Bygger snø, ja, snømaskin.
Å! Hør nå! En ostepopmaskin!
Åh, hvor bra hadde ikke det vært?
En oppvaskmaskin!
Å, da hadde livet vært komplett.
Oh, en ostepopmaskin.
Hey, Odin Sire, hey, Odin Sire, hey, Odin Sire, hey, Odin Sire. A co to? Kto to zrobił? Misiu! Sfajdałeś się na środku szlaku. Hey, Odin Sire, hey, Odin Sire, hey, Odin Sire, hey, Odin Sire. Tak wygląda wędrówka szlakiem. W dziczy prawdziwej człowiek łazi po kamieniach, po bagnach, błądzi, e, gubi się. A tu, proszę bardzo, chodnik. Drewniany, co prawda, ale normalnie chodnik. Ja nie wiem. Wracam szlakiem, ponieważ już mi czasu brakuje i, i przez bagna nie dałbym rady w tym czasie dotrzeć, w którym chcę, więc już idę tym szlakiem, chodnikiem. Ale tak normalnie to powiem wam, że to jest jakieś, jakieś takie frajerstwo. Ten szlak z tymi mostkami i z tymi chodniczkami. Eee, takie no, idę w dzicz, ubieram się jak kurde na wojnę i proszę mi dać chodnik, bo inaczej nie dam rady. Tyle. Udało mi się wczoraj dotrzeć do chaty. Idąc do niej, zbliżając się, myślałem sobie, kurczę, napalę w piecu, upiorę skarpety, umyję twarz, zagotuję sobie kolacji, w ciszy, w samotności posiedzę przy pyrkającym piecyku, przy świeczce i porozmyślam o, o cudownym świecie, yy, gdzie chwilowo nie ma ludzi.
Przychodzę, a tam kompania czterdziestu dziewuch norweskich, która jest na zajęciach szkolnych z tresury psów. Namioty, hamaki, wszędzie porozstawiane, w środku w chacie cała banda, cała banda, trajkocze, tybi, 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 po norwesku. Dali mi miejsce, taki jest zwyczaj, że jak wędrowiec przychodzi wieczorem zdrożony, to zawsze dla niego musi się znaleźć miejsce w chacie, a ci, co już wcześniej przyszli, to muszą mu ustąpić. Więc dali mi miejsce, czy dały mi miejsce i sobie leżałem. I tak jak codziennie, poprzednio, co wieczór, trzy cztery godziny, dwie czasem, ale kilka godzin rąbałem drewno, ciąłem drewno, rozstawiałem namiot, budowałem posłanie, budowałem palenisko. W pocie czoła, po prostu te kilka godzin e, pracowałem ciężko, to tutaj przez kilka godzin, bite trzy cztery godziny, słuchałem trajkotania. Zanim poszły spać, jak kury gdakały przez cztery godziny. Miałem ochotę zabrać tobuł i iść spać na dno jeziora pod kamieniem, żeby już nie musieć tego znosić. Teraz jestem w innej chatce. Ta chatka tu jest taka właśnie, jak sobie wyobrażałem. Malutka, są dwa posłania tylko. Stół jest, koza i to wszystko. I żywego ducha nie ma, nikogo nie ma, sam jestem. Sam jestem, mogę sobie gadać sam do siebie na głos, mogę chodzić na golasa, w ogóle jest zajebiście! Ale nie mogę tu zostać, bo... No bo ta chatka jest tylko kilka kilometrów od tamtej poprzedniej. Możliwe, że te dziewuchy zaraz tu przyjdą wieczorem znowu, ta cała banda, to po pierwsze. A po drugie, muszę już powoli wracać do domu. Idę szlakiem i następna chata jest jakieś dziesięć kilometrów stąd i tam e, będę dzisiaj nocował. Zobaczymy, kto tam będzie. Co tam będzie. Granica państwa. Proszę przygotować paszporty i rozszerzyć poślady.
Hello? Jest już ciemna noc i raczej na pewno nikt już nie przyjdzie. Cała chata dla mnie. Dobranoc. Down, down, da, down, da, di, da. Ding, ding, di, ding, di, di, da. Dun, da, dun. Da, ding, da, di, da. Wa, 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 wa.
Ostatnia chata. Dotarłem do ostatniej chatki na trasie mojej podróży. Do końca nie było pewne, czy w ogóle ta chata istnieje, ponieważ znajduje się ona na mojej mapie, ale nie znajduje się na innych mapach, ani na drogowskazach turystycznych. Po drodze, dzisiaj bardzo długa droga szlakiem była, w połowie drogi spotkałem dwóch fińskich dziadków. Jeden dał mi jabłko, a drugi kiełbasę. Pogadaliśmy sobie o krwawej historii Polski i zapytałem się ich o, o tą chatkę, jak to jest. No, u mnie na mapie jest ta chatka, na innych mapach nie ma tej chatki. Powiedzieli, uuu, panie, dziesięć lat temu to może była, a teraz to jak jest, to zamknięta na kluczyk. Ale może nie. Idź zobaczyć. No i poszedłem. Dzień się ma już ku końcowi. Pada od kilku godzin, wszystko mi przemokło. Ta chata też prze, przemaka, bo kapie na piec. To słychać tutaj, to syczenie, to chata przecieka. Dzień się ma ku końcowi. Docieram jakieś takie zabudowania, takie jakieś obdarte. Myślę sobie, Boże drogi, nawiedzone chaty. Ale w jednej z nich pali się ogień w piecu. Zapukałem, zapytałem. Powiedzieli, yes, there is a hut. There is a hut, but it is locked. But I have a key. If you like, I can open it for you and you can stay there. <laughs> No i sprawa rozwiązana. Chatka zamknięta, ale jest klucznik. Klucznik zaprosił mnie na saunę. Będzie tam dwóch facetów na saunie i ja też jestem zaproszony na saunę. Sauną nie jestem zbytnio zainteresowany, ale czułem zapach e, smażonych ryb od nich z domu, więc e, gdyby okazali się gościnni i poczęstowali mnie, może tym razem nie jabłkiem i kiełbasą, ale taką świeżą rybką prosto z jeziora, no to bym nie odmówił. To już ostatnia chata. Jutro mam jakieś pięć sześć kilometrów przez bagna prosto do samochodu z tej chaty. No a stamtąd do domu.
Herbata z grzyba, z błyskoporka, tak zwana czaga, na Syberii ją pijają. Czarna jak smoła. Może być. Zostały już mi, moi drodzy, ze dwa kilometry do samochodu. Przede mną ostatnie już kroki e, tej długiej wędrówki. Ktoś śpiewa. Jak ustaje wiatr i na chwilę nikt nie śpiewa, ani nikt nie skacze w, w chaszczach, to cisza jest taka, że aż dzwoni. Aż dzwoni w uszach. Teraz nawet, pomimo tych kilku śpiewów ptaków, jest cisza.